Marzenia, funkcjonalny domek całosezonowy.
Dokładnie takiego domku poszukujemy. Ma być to dom dla całej rodzinki, gdzie będzie i babcia, i wnuczek. Żeby ten dom był na wiele lat na działce, którą mamy nad jeziorem.
Można by coś tutaj znaleźć. Jest rzeczywiście dużo jakichś ciekawych rozwiązań, więc myślę, że gdzieś tam każdy, znaczy można, można coś znaleźć, tak? Właśnie jakąś inspirację.
No, targi mają sens, ponieważ dla takiego e, laika jak ja, który nie, nie, nie siedzi w tym temacie, no ma opcję poznać te domy i zobaczyć, czy w ogóle to jest sens, czy się opłaca i czy warto w ogóle w to wchodzić, nie? Więc super, jakby z mojej perspektywy mega inicjatywa, nie?
Szukamy tak naprawdę dwóch domków. Jednego takiego w typowo górskiego, a drugiego bardziej rekreacyjnego.
Znaczy ja uważam, że to jest świetny pomysł generalnie, ponieważ w jednym miejscu można zobaczyć różne opcje, różne domy oferowane przez różnych producentów o zupełnie innym designie, o, o innych parametrach, więc jakby wydaje mi się, że to jest świetny pomysł, żeby w jednym miejscu można to było zobaczyć.